Pochwalony Jezus Chrystus, witajcie. E, kiepsko się siedzi na mrozie na huśtawce, <laughs> więc dzisiaj jest bardziej z przytulnego miejsca, czyli z mojego pokoju, ale jest też matę, która e, pomaga mi e, nawodnić organizm i e, rozjaśnić umysł. E, dzisiejsze słowo e, prowadzi nas do centrum e, tego, co jest sensem naszego życia. Ponieważ Jezus mówi, że poznaliście Ojca i Go zobaczyliście. I wtedy Filip się odzywa, pokaż nam Ojca. Pytanie, czy to jest rzeczywiście też nasza tęsknota, czy to jest moje pragnienie, żeby zobaczyć Ojca. I tak sobie dzisiaj pomyślałem, co to znaczy zobaczyć Ojca. Odnosi nas to jakoś do rodziców, do naszego niebieskiego rodzica. Zobaczyć Ojca to zobaczyć swoje korzenie, to znaczy swoją istotę. Kim jestem tak naprawdę, to jest spotkanie ze swoją tożsamością. Pokaż nam Ojca. To znaczy pozwól mi zejść do głębi siebie. I teraz na nowo czytam encyklikę, ostatnią encyklikę papieża Franciszka, Umiłował nas, o sercu Bożym. No właśnie, to jest zejść do poziomu serca i zobaczyć, kim jestem naprawdę, ale nie sam z siebie, bo przecież sam sobie życia nie dałem. Kim jestem w oczach Boga, kim jestem w oczach Ojca Niebieskiego. Pokaż nam Ojca, to jest, to jest zobaczenie Ojca i zobaczenie samego siebie w Jego oczach. A równocześnie ja te, to, co zobaczę w Jego oczach, a tam jest miłość, ponieważ Jan mówi, że Bóg jest miłością. To ja wtedy to mogę przekazać innym przez odzwierciedlenie, przez odbicie w sobie. I to jest sens mojego życia też, każdego z nas, mojej misji. Przyjąć miłość i ją odzwierciedlić, pokazać innym. I wiemy, że grzech to, co robi, zaciemnia to. Niszczy to lustro, którym jesteśmy i które przez to nie odbija miłości. I czasem bierze ją, bierze dla siebie albo wręcz zafiksowuje na samym sobie. I to jest istotą grzechu, czyli pycha. Spotkanie tylko ze sobą samym, które nie jest prawdziwym spotkaniem. Właśnie można by to nazwać fiksacją. Pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jezus y, nie pokazuje Ojca, tylko odnosi do siebie, tak, że tak długo jestem z wami, a mnie nie poznałeś. Kto mnie widzi, widzi Ojca. Ojciec staje się widzialny przez Syna, a Syn, Jezus, dzisiaj bardzo się odnosi do tego, że to, co jest ważne też i to, w jaki sposób On pokazuje Ojca, to są dzieła. To jest to, co robi. Przez to, co robi, widać działającego Ojca.
I, yy, I dlatego też mówi, jeżeli nie uwierzycie nawet mojemu słowu, to uwierzcie chociaż dziełom, czyli temu wszystkiemu, co ja robię dla was. I stąd potrzebujemy, yy, pokaż nam Ojca, to znaczy też otwórz oczy na rzeczywistość. Tam Go zobaczysz. Boga działającego dla ciebie, w twoim, dla ciebie, yy, dla twojego dobra, tak? Boga, który nieustannie, jak święty Ignacy by powiedział, pracuje dla ciebie. To, że istnieje, że żyje, że podtrzymuje twoje życie, że wokoło masz wszystko, czego potrzebujesz do życia, począwszy od powietrza, od wody, od dachu nad głową, od jedzenia, tak? Poprzez relacje, poprzez każde pojedyncze jakieś wydarzenie, rzeczy, które są, osoby. Nie? To wszystko, ja w tym wszystkim mogę zobaczyć Ojca. Nie muszę widzieć. Mogę być też ślepy. I może dlatego Pan Jezus najczęstszy znak, jaki czyni, najczęstszy cud w Biblii to jest leczenie ślepoty niewidomych. Jakby chciał nam powiedzieć przez to, że każdy z nas potrzebuje, żeby zdjąć z jego oczu bielmo i zobaczyć Boga, który działa. Pokaż nam Ojca. I to wołanie może w nas rozbrzmiewać jako głęboka tęsknota, a z drugiej strony ono się już realizuje. Może nie zawsze w taki sposób, jakbyśmy chcieli, jakbyśmy to sobie chcieli wyobrazić. Dlatego potrzebujemy nieustannej uważności, patrzenia naszymi oczami na to, co się dzieje. Dzieje apostolskie pokazują świętego Pawła, który właśnie dokładnie robi to, o czym Jezus mówi. Czyli przez czyny, przez słowo, które głoszą, Słowo Boże, i oni, jak wiemy, poszli do pogan razem z Barnabą. Przez to słowo oni mm, objawiają działającego Boga, bo przy okazji też czynią znaki, tak? I poganie wielbią Pana Boga, cieszą się, Żydzi podburzają różnych ludzi i sami odrzucają, nie chcą przyjąć i ostatecznie wypędzają Pawła i Barnabę. Słyszymy tam o tym, że oni byli zazdrośni. Ta zazdrość mnie przez chwilę zatrzymała. Czego są zazdrośni? Że co, że takie tłumy przychodzą do nich, do Pawła i Barnaby, a do nich to nie? Ale o czym jest zazdrość? Zazdrość jako, jako dobre uczucie, dobra emocja, dobra nie w sensie moralnym, trzeba powiedzieć taka, on, nie przeżywamy jej jako pozytywnej czy przyjemnej, nie tyle pozytywnej, co przyjemnej, nie przeżywamy jej w ten sposób. Ale ona mówi o wartości tego, czego zazdroszczę drugiemu. Tak, to jest wartościowe. Nie? Jak ci zazdroszczę, że pojechałeś na tą wycieczkę, nie? Do dalekich krajów, to znaczy jakby doceniam twój wybór, bo też bym chciał tam pojechać. Nie? To jest o docenieniu drugiego człowieka i jego wyborów. Zazdrość w tym pierwszym odruchu nobilituje.
Natomiast tu widzimy Żydów, którzy zazdroszczą uczniom i nie mamy napisane czego, że byli tylko pełni zazdrości i oni, tylko ta zazdrość prowadzi ich do niszczenia, można powiedzieć do zawiści. Nie? Ja tego nie mam, ale też nie pozwolę, żebyś ty to miał. Zniszczę to. I to już jest grzechem. Sama zazdrość, kiedy się pojawia, nie jest grzechem, nie musi być grzechem, ale to, co my z nią zrobimy, w jaki sposób ta zazdrość jakby objawi nas i nasze serce, bo to jest o tym też, nie? To w taki sposób to może być grzechem, że ja będę chciał niszczyć to, co ma drugi. Ja tego nie mam, no bo dlatego ci zazdroszczę, ale ty też nie będziesz miał. Nie? No i tak to, to robią de facto Żydzi. Natomiast mamy dzisiaj Jezusa w Ewangelii, który zupełnie nie ma tego w sobie. I tego nie widać. Tu w ogóle jakby Ewangelia nie jest o zazdrości, ale ją można wyczytać. Jezus mówi w pewnym momencie, kto wierzy we mnie, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Jezus nie jest zazdrosny o to, co robi, że o, ja jestem Bogiem, a wy ty nigdy nie będziecie robić takich rzeczy. Nie. On dopowiada wręcz, nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Jezus nie jest zazdrosny o to, kim jest, tylko chce, żebyśmy byli tacy jak On i nawet bardziej, jeszcze większe cuda możemy robić niż On, bo On idzie do Ojca. Jezus, Bóg najpokorniejszy z pokornych. W, w dziejach apostolskich mamy o dużej zazdrości, a w Ewangelii o bardzo dużej pokorze Jezusa, który zaprasza każdego z nas do głębokiej, intymnej relacji ze sobą i do tego, żebyśmy czynili to samo, co On, a nawet większe rzeczy. Że dla Niego to nie jest problem. On wręcz chce, żebyśmy tacy byli, żebyśmy to robili. I warto może o to też Go prosić. Tak? Pokaż mi Ojca, to znaczy pokaż mi, kim ja jestem w środku siebie, kim Ty mnie czynisz i kim Ty chcesz, żebym ja był, odzwierciedlając Twoją miłość, odzwierciedlając, odbijając, pokazując światu, bo przecież nie może się ukryć miasto położone na górze, ani światła się nie chowa pod łóżko, tylko żeby świeciło wszystkim. Więc jeśli ja pozwolę, żeby Pan Bóg świecił we mnie, to równocześnie pozwalam, żeby to było widoczne na zewnątrz. I ja wtedy będę czynił znaki, cuda i wcale nie spektakularne. Taka codzienność, która jest cudowna nie przez spektakularność, tylko przez to, że jest to Boże działanie, w którym ja mogę oddać chwałę Panu Bogu, bo o tej chwale też dzisiaj jest mowa. Oddaniu chwały Panu Bogu, a nie żeby to była chwała moja, że dla siebie, że to ja jestem taki wspaniały. Nie. Ja tylko odbijam, jak księżyc, który odbija światło słoneczne. Księżyc sam z siebie nie świeci.
I czy ja pozwolę, zgodzę się na to, że będę takim księżycem i tylko dbam o to, żebym widział Ojca, żebym widział słońce, bo wtedy odbiję to światło i przekażę je światu. I wtedy Słowo Boże będzie się we mnie spełniać. Jego miłość będzie we mnie działać. Wtedy, bo Ewangelia i Biblia nigdy nie mówią, że cały świat będzie na przykład chrześcijański. Natomiast, że wy jesteście światłem świata, że wy będziecie latarniami, gdzie lud żyjący w ciemnościach, to światełko, które rozbłyska jak w latarni, oni będą wiedzieć, gdzie jest kierunek, dokąd mają iść. I tego sobie i, i wam życzę, żebyśmy tacy się właśnie stali. Zostańcie z Bogiem. Dobrego dnia.